Od wydania pierwszego tomu minęło osiem lat. To kawał czasu, ale dziś już można zagłębiać się w lekturze drugiego tomu Leksykonu Tarnobrzeskiej Muzyki, którego autorem jest Piotr Duma, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Gorzycach. Tom drugi został wydany w nakładzie stu egzemplarzy, a jego treść podzielona jest na dwie części.
W pierwszej to rzeczy nowe, które w tomie pierwszym się nie pojawiały, czyli muzycy działający w Tarnobrzegu, związani z Tarnobrzegiem, czy pochodzący z Tarnobrzega, a działający w różnych częściach kraju i świata. A w drugiej mamy uzupełnienie, takie postscriptum do tego, co było w tomie pierwszym, bo wiadomo, że tam pojawiły się osoby, które wciąż są aktywne muzycznie, dlatego też szkoda by było ominąć te osiem lat ich działalności, tym bardziej, że w wielu przypadkach naprawdę jest się czym pochwalić, więc takie postscriptum do tomu pierwszego się pojawiło. Z nowych zjawisk muzycznych, które w tym okresie się pojawiły, wyróżniłbym zespół Ian Boone and the Music, który zaczął kilka lat temu działać, nagrał fantastyczną płytę i z tego co wiem, pracuje już nad kolejnym materiałem. Jest impreza Wygraj Sukces, która od wielu lat z powodzeniem przyciąga rzeszę młodych wokalistów. Jest Jarek Piątkowski, który jest pomysłodawcą tej imprezy, ale też pamiętajmy, że jest też kompozytorem, organizatorem innych wydarzeń muzycznych, więc o wielu z tych osobach, wydarzeniach czy zespołach udało mi się tutaj w tej książce napisać.
Obydwa tomy Leksykonu Tarnobrzeskiej Muzyki zrodziły się z pasji autora.
Uwielbiam muzykę w wielu gatunkach, w wielu stylach, dlatego też to wielka frajda, przyjemność po pierwsze pisać o nich, po drugie uwieczniać jakby ich działalność, bo wiadomo, że wielu z tych wykonawców dzisiaj działa, a jutro niekoniecznie, bo to tak zazwyczaj bywa, ale przynajmniej zostanie ślad, zostanie pamiątka po tym, że tworzyli, że, że działali. Z drugiej strony też uczyłem się nowych stylów, bo o ile ja nie jestem wielkim znawcą na przykład hip-hopu, to tutaj poprzez kontakty z muzykami hip-hopowymi czy obcowanie z ich muzyką, nie powiem, że stałem się fanem, ale na pewno jakby no, poznałem, no przede wszystkim poznałem bliżej ten gatunek muzyczny, więc pod wieloma względami było to niezwykle ciekawe zadanie do wykonania, a że trwało osiem lat, no czasami tak bywa. W związku z tym, że sam jestem dziennikarzem muzycznym, głównie radiowym, i w wielu rozmowach z muzykami, kiedy próbuję ich pytać o muzykę, jakby określili muzykę, którą wykonują, najczęściej słyszę odpowiedź: o muzyce się nie mówi, muzyki się słucha, czy muzykę się gra. Dlatego też do tej książki, dzięki życzliwości wielu tarnobrzeskich muzyków, udało się dołączyć cztery płyty z różnymi stylami, z różnymi gatunkami, z muzyką, która powstała, została nagrana w różnym okresie, ale myślę, że daje to dobre takie pole Do poznania tarnobrzeskich dźwięków, powiedzmy od początku lat dziewięćdziesiątych niemalże do dnia dzisiejszego, więc nie tylko o muzyce można poczytać, ale tej muzyki przede wszystkim można posłuchać.
A jeśli ktoś ma ochotę, to leksykon można nabyć poprzez bezpośredni kontakt z Piotrem Dumą lub Gminnym Ośrodkiem Kultury w Gorzycach, który to jest wydawcą tego tomu. Koszt książki to siedemdziesiąt pięć złotych.